Nazywam się Marta Peter, mam dwadzieścia lat, dokładnie dwudziestego trzeciego maja. Jestem z Kępna, a aktualnie studiuję we Wrocławiu Międzynarodowe Stosunki Gospodarcze na Uniwersytecie Ekonomicznym. Zamierzam otworzyć własną firmę, właśnie związaną z podróżami. Chcę, aby mieszkańcy innych krajów przyjeżdżali do Polski i spali w domu właśnie mieszkańca Polski, bo tak najlepiej jest zwiedzić dany kraj.
Co robisz w tym konkursie?
W tym konkursie chciałam właśnie siebie sprawdzić, trochę rozpromować swój region, no i też jest to jakieś właśnie dobre doświadczenie na przyszłość. Ale wymaga to dużej pracy nad sobą i zaangażowania z naszej strony. Praktycznie każdy weekend mamy zajęty i poświęcamy swój wo- wolny czas po prostu, a ludzie często nie zdają sobie sprawy, myślą, że taki konkurs to jest bardzo łatwy, bardzo łatwy w udział, a tu po prostu niestety dużo zabiera nam naszego wolnego czasu, który po prostu mogliśmy spożytkować w inny czas, ale wybrałyśmy ten konkurs, więc to jest to, co teraz y, robimy.
Czyli drugi raz byś weszła do tej rzeki, że tak sparafrazuję słowa przysłowia.
Y, wiedząc wszystko, co, co mnie czeka, chyba tak.
Myślisz, że masz szansę na koronę?
Staram się jak najbardziej. Pewnie im bardziej wykazuję swoje zaangażowanie, tym, tym większe mam szanse, ale teraz jest dużo dziewczyn, które mają równie duże szanse.